Nienawidzę oglądać reklam. Ty pewnie też nie. Ale wszędzie słyszysz, że wideo to przyszłość, więc również chciałbyś stworzyć swój własny film. Może nawet już to zrobiłeś. Z tym, że coś poszło nie tak. Masz ładny spot, który się nie sprawdził. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego.
Hmm.
Pomyśl. Dlaczego uwielbiamy chodzić do kina i godzinami nie możemy oderwać się od Netflixa? Bo kochamy filmy, które opowiadają historię. Dostarczają prawdziwych emocji. W tym właśnie się specjalizujemy. Zobacz sam. Jest cała masa pięknie nakręconych klipów reklamowych, które niestety są puste. Dostajesz prezent, otwierasz pudełko i nie czujesz nic. To po prostu serię ładnych obrazków, o których szybko zapominasz albo wyłączasz w trakcie oglądania, bo nie opowiadają, tylko informują. A ludzie uwielbiają opowieści. A gdyby to właśnie twój film był taką wciągającą opowieścią? Zapadał w pamięć i wzbudzał emocje? Wiemy, że wideo storytelling naprawdę działa. Angażuje i sprzedaje. Nakręcimy film, w którym zakochają się twoi odbiorcy. Zajmiemy się dla ciebie całym procesem produkcji, od koncepcji po publikację. Szybko, sprawnie i profesjonalnie. Bo wyjątkowe filmy to wyjątkowe historie. Każdy z nas ma taką. Po prostu opowiedz nam, czym się zajmujesz. My zajmiemy się całą resztą. K R K Studio.